Kochani, stajemy dziś w obliczu tajemnicy, która przerasta wszelką ludzką miarę i pojęcie. Oto przed nami rozpościera się głębia bezdenna, nieskończona, serce Boga, serce Jezusowe, gorejące płomieniem miłości, która przekracza wszelkie granice rozumu, czasu i historii. To serce, które zostało przebite włócznią na Golgocie, dziś, mimo upływu wieków, mimo chłodu świata, mimo obojętności wielu, nie przestało bić dla każdego człowieka. Czerwiec to miesiąc szczególnej czci ku Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, miesiąc, w którym Kościół kieruje nasze myśli i serca ku temu, który tak bardzo umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Serce Jezusa, źródło i szczyt miłości. Gdy patrzymy na Najświętsze Serce Jezusa, widzimy nie tylko symbol, widzimy rzeczywistość, która jest fundamentem całego naszego zbawienia. W sercu człowieka kryje się tajemnica osoby, tam decyduje się ostatecznie o wszystkim, co najważniejsze, o wierności, o miłości, o prawdzie. Serce Jezusa jest jednak czymś o wiele więcej, to ognisko, z którego wybucha najczystsza, najbardziej szlachetna miłość, jaką kiedykolwiek nosiła ziemia. To serce jest źródłem Kościoła, sakramentów, wszelkich łask, jest źródłem życia i świętości, jak śpiewamy w litanii. Chrystus, otwierając swoje serce na krzyżu, otworzył zarazem niebo każdemu z nas. Przebicie boku włócznią, z którego wypłynęła krew i woda, nie było zwykłym gestem, lecz odwiecznym znakiem. Oto Bóg nie zatrzymał niczego dla siebie, wydał się do końca, do ostatniej kropli. To jest miłość, która się nie cofa, która nie liczy na wdzięczność, która nigdy nie gaśnie, nawet wtedy, gdy spotyka ją pogarda, chłód, obojętność, świętokradztwo. Święta Małgorzata Maria Alacoque zapisała słowa, które Pan Jezus skierował do niej w jednym z objawień. Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, że niczego nie szczędziło aż do zupełnego wyniszczenia się dla okazania im miłości, a w zamian za to doznaje od większości ludzi tylko niewdzięczności. Historia kultu Serca Jezusowego, od mistyki do powszechnego nabożeństwa. Kult Najświętszego Serca Pana Jezusa nie jest pobożną nowinką ani jakimś sentymentalizmem. Jego początki sięgają średniowiecza i mistyki chrześcijańskiej, kiedy to święci i błogosławieni, tacy jak święta Mechtylda, święta Gertruda czy święta Małgorzata z Kortony, otrzymywali łaskę wnikania w to boskie serce. Dla nich serce Jezusowe było przystanią, schronieniem, miejscem zjednoczenia duszy z Bogiem.
Mistycy nie tworzyli teorii, oni żyli tą miłością, odpoczywali w sercu Chrystusa, z którego płynęła moc uświęcenia. Wiek XVII przyniósł przełom. Święty Jan Eudes jako pierwszy zapragnął, by nabożeństwo do serca Jezusowego nie było już wyłączną domeną zakonników i wybranych dusz, lecz stało się własnością całego Kościoła. To on, natchniony przez Boga, ułożył oficjum i teksty mszy świętej o sercu Jezusa, to on zakładał zgromadzenia zakonne oddane szerzeniu tej czci, to on uczył, że nie można oddzielić serca Syna od serca Matki, Maryi. Jan Eudes był apostołem tej miłości, bo sam nią żył i oddychał. Jednak to święta Małgorzata Maria Alacoque, pokorna wizytka z Paray-le-Monial, została wybrana, aby przez nią serce Jezusa przemówiło do świata. Przeżyła szereg mistycznych wizji, w których Pan Jezus objawiał jej swoje serce gorejące ognistą miłością. Przekazał jej 12 obietnic dla czcicieli swojego serca, wśród których największa to ta, że kto przez 9 pierwszych piątków miesiąca przystąpi do Komunii Świętej w intencji wynagradzającej, nie umrze w niełasce, lecz otrzyma łaskę pokuty i zbawienia. Kościół po wnikliwym rozeznaniu i próbach przyjął to nabożeństwo do swej liturgii, a papież Pius IX w 1856 roku rozszerzył święto Serca Jezusowego na cały świat. Leon XIII powierzył opiece Najświętszego Serca cały Kościół i rodzaj ludzki, Pius XI i Pius XII pogłębiali nauczanie o wynagradzającej ekspiacyjnej roli tego nabożeństwa. Serce Jezusa, fundament nadziei i odpowiedzialności. Jesteśmy dziś wezwani, by nie tylko podziwiać tajemnicę Serca Jezusowego, lecz ją naśladować i nią żyć. Nabożeństwo to nie polega na pustym sentymencie, lecz na zobowiązaniu. Chrystus nie prosi o piękne słowa, lecz o konkret, byśmy odpowiedzieli miłością na Jego miłość, byśmy wynagradzali za grzechy własne i innych, byśmy mieli serca wrażliwe, cierpliwe, przebaczające, tak jak On. Dam im łaski potrzebne w ich stanie, będę ich pewną ucieczką w życiu, a szczególnie w godzinę śmierci, będę błogosławił domom, w których wizerunek serca mojego będzie czczony. To nie są słowa dla wybranych, to obietnice dla każdego, kto w prostocie i zaufaniu oddaje się temu sercu. Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa, akt poświęcenia, godzina święta, to konkretne narzędzia duchowego zjednoczenia z Bogiem. Ale nade wszystko, to życie w duchu miłości i wynagrodzenia, przebaczenia, budowania pokoju i jedności w rodzinie, wspólnocie, narodzie.
Dziś, gdy świat oszalał na punkcie techniki, przyspieszenia, konsumpcji, gdzie serce ludzkie łatwo zasklepia się w egoizmie, obojętności i chłodzie, Kościół wskazuje na serce Jezusa, centrum i źródło życia, miejsce, gdzie rozstrzyga się los każdego człowieka. Polska, naród serca Jezusowego. Kult Najświętszego Serca Pana Jezusa ma w Polsce swoje szczególne miejsce. To właśnie biskupi polscy przyczynili się do rozpowszechnienia święta Serca Jezusowego w całym Kościele. Świątynie, obrazy, figury, medaliki, wszystko to mówi o miłości ludu polskiego do Chrystusa. Również całe narody oddawały się pod opiekę Serca Jezusa: Ekwador, Kolumbia, Belgia, Hiszpania, Francja, Meksyk, Polska. To nie przypadek, to świadectwo, że tylko w Bogu, w Jego sercu, można znaleźć ratunek, źródło nadziei, siłę do walki z grzechem, moc do odnowy sumień, rodzin, całych społeczeństw. Niech przypomnieniem będzie dla nas słowo świętego Jana Pawła II, w społeczeństwie, w którym coraz szybciej rozwija się technika i informatyka, w którym pochłonięci jesteśmy tysiącem często sprzecznych dążeń, człowiek może zagubić centrum, centrum samego siebie. Ukazując nam swoje serce, Jezus przypomina przede wszystkim, że właśnie tam, we wnętrzu człowieka, rozstrzyga się los każdego, wybór między śmiercią a życiem. Praktyka, która przemienia. Niech nasze oddanie się sercu Jezusowemu nie będzie tylko okazjonalnym gestem czy sentymentalnym wzruszeniem. Wzywam każdego, codziennie odmawiajmy litanię do Najświętszego Serca, często przystępujmy do Komunii Świętej, praktykujmy pierwsze piątki miesiąca, adorujmy Najświętszy Sakrament, ofiarujmy swoje cierpienia, trudności, nawet upadki, wszystko składajmy w sercu Jezusa. Wizerunek serca Jezusowego niech będzie w naszych domach, a jeszcze bardziej, w naszych sercach. Złóżmy dziś w dniu tej uroczystości swoje serca w Najświętszym Sercu Jezusa. W nim znajdziemy ukojenie, pokój, siłę i łaskę. Przebite serce na krzyżu, oto brama do zbawienia. Niech płonie w nas miłość do tego, który pierwszy nas umiłował. Niech w tym sercu zanurzą się nasze rodziny, wspólnoty, nasz Kościół i cała Ojczyzna. Bo tylko w sercu Jezusa jest ratunek, odnowa i prawdziwe życie. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, króluj w naszych sercach, rodzinach i całej Polsce. Najświętsze Serce Jezusa, Tyś moją ucieczką i nadzieją.
Akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Jezusa. O Jezu Najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Cię wcale, wielu odwróciło się od Ciebie wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu Najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda rozdziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, żeby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. Wszechmogący Boże, oddajemy cześć sercu umiłowanego Syna Twojego i wysławiamy wielkie dary Jego miłości, spraw, abyśmy z tego źródła Bożej dobroci otrzymali obfite łaski. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.